Cześć, z tej strony Jakub Madej i dzisiaj mam dla Was omówienie zwiastunu do dziewiątej części Gwiezdnych Wojen, który pojawił się wczoraj. Przed rozpoczęciem filmu chciałem zapytać Was, jak podoba Wam się zwiastun, bo na pewno go widzieliście. Dajcie znać w komentarzu. A teraz, nie przedłużając, zapraszam do dzisiejszego filmu. Na samym początku zwiastunu widzimy Rey, która znajduje się na jakiejś planecie, a dokładniej pustyni. Nie wiemy jednak, co to za lokalizacja, chociaż pierwsze domysły fanów to planeta Jakku lub Tatooine, gdzie rozpoczęła się cała historia Skywalkerów. Słyszymy głos Luke'a Skywalkera, który mówi: przekazaliśmy ci swoją wiedzę, masz w sobie mądrość tysiąca pokoleń, ale walczyć będziesz sama. W międzyczasie Rey wyciąga miecz świetlny, który przypomina ten, którego Luke używał w filmie Imperium kontratakuje, a wcześniej używał go Anakin Skywalker. Być może już ten miecz mówi nam, że Rey może należeć do ich rodu, ich rodziny, mimo tego, że Kylo w ostatnim Jedi wprost przyznał, że rodzice Rey są nikim. Wiele osób już wtedy spodziewało się jednak, że jest to kłamstwo. Wtedy widzimy też statek, a dokładnie TIE Fighter w jakiejś znacznie ulepszonej wersji. Nie wiemy, kto nim kieruje, jednak widząc ręce w kolejnej scenie możemy spodziewać się oczywiście Kylo Rena. Ciekawostką jest fakt, że nie widzimy tutaj strzelania w kierunku Rey. Kilka sekund później możemy zobaczyć dowód tego, że moc Rey jest coraz większa, gdyż wcześniej nie widzieliśmy tego rodzaju skoków w jej wykonaniu. Wyjęcie chwilę wcześniej miecza świetlnego jasno wskazuje na to, że będzie ona chciała zniszczyć statek, który leci w jej kierunku. Kolejna scena to po prostu jakiś statek na jakiejś planecie, zbyt wiele stąd nie możemy wyciągnąć, dlatego też przechodzimy dalej. A dalej widzimy Kylo Rena, który ma swój charakterystyczny miecz i najwyraźniej walczy właśnie z ruchem oporu. Dalej widzimy go w roli antagonisty, chociaż wiele osób spodziewało się jego przemiany w dziewiątej części Gwiezdnych Wojen. Nie wiadomo jednak, jak rozstrzygnie się akcja w samym filmie. Jedna z najbardziej zastanawiających części zwiastunu to moment, w którym ktoś naprawia hełm Kylo Rena. W ostatnim Jedi Kylo tak jakby odrzucił swój hełm, który Snoke nazwał dziecinnym. Czy w takim razie Kylo zdecydował się jednak ponownie naśladować Vadera i ubierać swój hełm? Być może ktoś będzie miał na to wpływ, a o kim mówię, zobaczycie na końcu tego filmu. Kolejna scena to Finn i Poe razem w jednym miejscu. Obaj nie mieli zbyt dużo czasu wspólnie, tak jakby na ekranie w poprzednich filmach, jednak jak zdradził J.J. Abrams, Rey, Poe oraz Finn będą podróżować wspólnie w tym filmie. Abrams zdradził również, że BB-8 będzie miał nowego przyjaciela w dziewiątej części i będzie to robot nazwany DO. Prezentacja tego robota miała miejsce podczas piątkowego panelu, jednak na ten moment zbyt wiele o nim nie wiemy.
Mimo tego, że dziewiąta część ma skupić się głównie na tej nowej generacji, to zgodnie z pojawiającymi się wcześniej plotkami zobaczymy w najnowszej produkcji Gwiezdnych Wojen Billy'ego Dee Williamsa, który powróci do roli Lando Calrissiana. Zobaczymy tu ciekawe nawiązanie do przeszłości, bo jak wszyscy pamiętają, Sokół Millennium należał wcześniej oczywiście do Lando. Wspólnie z Chewbaccą będzie on leciał w bliżej nieznane miejsce. Dalej widzimy Poe'a, Finna i C-3PO, którzy znajdują się prawdopodobnie na tej samej planecie, gdzie widzieliśmy Rey na samym początku. Zbyt wiele z tej sceny jednak nie wywnioskujemy. Teraz widzimy naprawdę ciekawą scenę. Ktoś, być może Leia, trzyma prawdopodobnie medal, który otrzymali Luke oraz Han po bitwie o Yavin na koniec filmu Nowa Nadzieja. Już teraz powiem o tym, co zdradził J.J. Abrams podczas piątkowego panelu na temat dziewiątej części. Otóż wiele osób zastanawiało się, w jakim charakterze pojawi się Carrie Fisher w najnowszej produkcji. Czy będzie to postać wygenerowana komputerowo, czy będzie to po prostu inna aktorka, bo takie plotki, takie propozycje też się pojawiały. J.J. Abrams zdradził jednak, że nigdy nawet nie było pomysłu, żeby Leia została stworzona w CGI. Mało tego, powiedział on, że z poprzednich części mają trochę niewykorzystanych ujęć, dzięki którym mogą w odpowiedni sposób je zmontować tak, aby fani zobaczyli Carrie Fisher na ekranie. Widzimy to już kilka sekund później w scenie, gdzie Leia przytula Rey. Jakby komuś było mało wzruszających scen, to dodajemy do tego jeszcze głos Luke'a Skywalkera, który mówi: zawsze będziemy z tobą. Trzeba przyznać, że to zdecydowanie najmocniejszy punkt tego zwiastunu. Przynajmniej dla mnie. Tak jak wcześniej wspomniałem, dziewiąta część będzie pierwszym filmem, gdzie Rey, Poe i Finn wyruszą razem w kierunku przygody. Gdyby komuś było mało bohaterów w jednym miejscu, to dodajmy do tego Chewbaccę, C-3PO, BB-8 oraz nowego DO, czyli cała ekipa w jednym miejscu. Chwilę później widzimy ujęcie, na którym widać część Gwiazdy Śmierci. Prawdopodobnie bohaterowie są więc na planecie Endor. Po raz ostatni słyszymy wtedy głos Luke'a Skywalkera, który mówi: nikt nie odchodzi na dobre. Z jednej strony są to słowa, które dają nam nadzieję, z drugiej jednak bohaterowie patrzą wtedy na Gwiazdę Śmierci, więc słowa Luke'a odnoszą się zarówno do tych dobrych, jak i złych postaci. Podczas przedostatniego fragmentu słyszymy coś, co wywołało naprawdę ogromne emocje u wszystkich fanów Gwiezdnych Wojen. Usłyszeliśmy śmiech Palpatina, a razem z tym oficjalne potwierdzenie tego, że zobaczymy go w dziewiątej części Star Wars. W jakiej postaci? Tego tak naprawdę nie wiemy, jednak spekulacje fanów już się rozpoczęły. Na sam koniec widzimy oficjalny tytuł dziewiątej części Star Wars The Rise of Skywalker. Kogo dotyczy tytuł? Luke'a, Lei, Anakina, Kylo Rena czy Rey? Tego nie wiemy i chyba wszystko jest tak naprawdę możliwe. Sam ciekaw jestem, jak brzmieć będzie polski tytuł. Mam nadzieję, że za bardzo tego nie popsują. Ode mnie na ten moment to wszystko, dajcie koniecznie znać, jak podobał wam się zwiastun Gwiezdnych Wojen. Dzięki wielkie za oglądanie i do następnego.